Siemanko, z wiadomych względów nagrywamy filmik o bezpieczeństwie. Mianowicie mamy nowe zasady, jak skacze się u nas na bungee. Przede wszystkim na wejściu spotkacie taką oto tablicę. Tutaj są wyszczególnione rzeczy, który, których trzeba przestrzegać, jeśli chcecie skoczyć. Długie spodnie to bardzo istotne, bo uprzęże nie mogą mieć bezpośredniego kontaktu z waszą skórą, więc prosimy, by to nie były rybaczki czy trzy czwarte, tylko by były to w pełni długie spodnie. Jak wiadomo, maski, no i rękawiczki. Gdybyście jednak przyszli niezaopatrzeni w rękawiczki, jesteśmy na to przygotowani. Tutaj mamy dozownik z płynem, gdzie rączki można odkazić. Do tego wiszą rękawiczki gotowe jednorazowego użytku. Kiedy to jest gotowe, standardowo przechodzicie, przechodzimy do oświadczenia. Czytacie sobie regulamin, potem kiedy on będzie przeczytany i zaakceptowany przez was, potwierdzacie to na piśmie. No i przechodzimy do meritum, czyli bezpieczeństwa już samego skoku. Jak zwykle jesteście zabezpieczeni na dwieście procent, jest to absolutne minimum. Czyli macie po dwie uprzęże na każdej z nóg, znaczy jedną na każdej z nóg, czyli w sumie dwie. No i górną uprząż całościową. Gdyby te dolne zawiodły, co się zupełnie nie zdarza, jesteście dodatkowo zabezpieczeni górną uprzężą, która w razie czego przejmie cały wasz ciężar, no i bezpiecznie wylądujecie na ziemi. O uprzężach już wiecie, to teraz pokrótce coś o linach. Liny, no dosyć istotny element skoku na bungee. Również w nich jesteście zabezpieczeni na dwieście procent. Sama lina składa się z surowca, na którym skaczecie, i dodatkowej taśmy dynamicznej wplecionej w linę, która również zabezpiecza was w razie czego. Gdyby doszło do, co jest nierealne, ale gdyby doszło do uszkodzenia jakiegoś mechanicznego liny i my byśmy tego nie zauważyli, co jest fizycznie niemożliwe, ale jednak takie rzeczy trzeba brać pod uwagę, to ta taśma ma funkcję uratowania waszego życia i sprowadzenia was bezpiecznie na ziemię. Cały skok możecie uwiecznić u nas kamerką GoPro. Jest to super pamiątka. Nie jest to droga impreza, bo kosztuje tylko trzydzieści złotych, a pamiątkę macie do końca życia. A jak wygląda taki skok z perspektywy kamery, jak ta pamiątka wygląda, zobaczycie lada moment. Mam nadzieję, że będzie mi dobrze słychać, bo opowiem wam w drodze do góry, jak działamy. Jak widzicie, kwestie bezpieczeństwa są w pełni zachowane. Zarówno standardy epidemiologiczne, jak i te zwykłe, klasyczne, związane z bungee. Możecie na nie u nas liczyć. Kurczę, mam nadzieję, że będzie mnie słychać, bo strasznie wieje. No i tak, wpadajcie do nas. Wszelkie informacje znajdziecie na mm, naszym Facebooku, ewentualnie na stronie skoki bungee kropka p l. Możecie również kupić voucher mm, przez internet na naszej stronie. Jeśli chcielibyście go komuś sprezentować, jest to naprawdę super niespodzianka, a może ktoś wam zaszedł za skórę i rzeczywiście chcecie go zrzucić z dźwigu, to zapraszamy.
To co, lecimy?
Baw się dobrze. trzy, dwa, jeden. Bądź!
Polecam każdemu!